Witajcie! Chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować widoczną za mną nieruchomość. Znajdujemy się w podwarszawskich Markach, na osiedlu Jarków. Od centrum Warszawy dzieli nas tylko 15 km. W okolicy panuje spokój i jest dużo zieleni, ponieważ znajdujemy się w dzielnicy, gdzie dominuje zabudowa jednorodzinna. A teraz zapraszam Was do środka. Cały dom wykończono materiałami wysokiej jakości. Do budynku wchodzimy przez przestronny hol. Zmieści się w nim pojemna szafa lub wieszak na odzież wierzchnią. Z holu przechodzimy do obszernego, jasnego salonu z aneksem kuchennym. Z salonu możemy swobodnie przejść na taras. Na poziomie parteru umieszczono również oddzielną toaletę, garaż, łazienkę pełniącą również funkcję kotłowni oraz pojemny schowek pod schodami. Na poddaszu umieszczono 4 jasne sypialnie. Z każdej z nich prowadzi wyjście na jeden z dwóch balkonów. Na tym poziomie umieszczono również widną dużą łazienkę, a w niej prysznic, wanna, bidet, toaleta oraz umywalka. Na trzecim poziomie wydzielono dodatkowe dwa pokoje, które mogą spełnić rolę zarówno dodatkowych sypialni, powierzchni biurowych lub po prostu pomieszczeń do składowania chwilowo nieużywanych rzeczy. Dzięki temu, iż prowadzą tam schody, wejście jest bezpieczne. Podsumowując, prezentowany dom ma blisko 130 m2 powierzchni użytkowej, a całkowitej ponad 230. W budynku jest 6 sypialni, 3 łazienki. W bryle budynku znajduje się garaż z jednym miejscem postojowym oraz dodatkowe 2 miejsca postojowe przed budynkiem. Do centrum Warszawy dotrzemy w około 30-40 minut. Zapraszam do kontaktu.